Przedstawiciel młodych lekarzy rezydentów. Proszę się przedstawić, jeśli mogę pana o to poprosić.
Dzień dobry, Jarosław Biliński, jestem lekarzem rezydentem, reprezentuję lekarzy młodych zrzeszonych w Porozumieniu Rezydentów. I chciałem krótko dwie rzeczy powiedzieć i zadać dwa pytania, myślę, że najkonkretniejsze z tych wszystkich, które tutaj padły i bezpośrednio dotyczące tych rozwiązań systemowych, o których tutaj się mówi. Pan minister zbiera gromy trochę niesłusznie, bo objął resort skandalicznie i marginalizowany od dziesięcioleci, to niezależnie od opcji politycznej. Dlatego tutaj są wyrazy współczucia za te gromy. Niemniej jednak wchodził pan minister do ministerstwa, zdając sobie sprawę, jakie są problemy Polskiej Służby Zdrowia. I to są cztery, cztery takie problemy, czyli rażąco niskie pensje pracowników ochrony zdrowia, rażące niedofinansowanie całego systemu, chaos organizacyjny tego systemu i braki kadrowe właśnie. Pan minister na samym początku bardzo dobrze zapowiedział zmiany w każdym z tych obszarów. Chaos organizacyjny jest omawiany w licznych komisjach, między innymi Komisji do Spraw Absurdów i tak dalej, i tak dalej, w tym chaos w trakcie kształcenia specjalizacyjnego. Braki kadrowe są omawiane w kontekście zwiększenia liczby miejsc na studiach medycznych zarówno lekarzy, jak i pielęgniarek, których oczywiście brakuje. Pielęgniarek sto tysięcy, lekarzy około siedemdziesiąt tysięcy, jak mówią statystyki. Zapowiedziano zwiększenie finansowania publicznego systemu zdrowia do minimum sześciu procent P K B oraz ustalenie minimalnych wynagrodzeń w ochronie zdrowia. O ile dwie pierwsze rzeczy toczą się i mam nadzieję, że pański zamysł i wizja organizacji służby zdrowia zda egzamin, to z całą stanowczością chcę podkreślić, że w kwestii minimalnego wynagrodzenia w ochronie zdrowia i zwiększenia finansowania budżetowego w ochronie zdrowia nic się nie dzieje. Każdy ekspert, nawet każda osoba hobbystycznie zajmująca się systemem zdrowotnym mówi jednogłośnie, że od tych rzeczy dwóch należy zacząć, czyli jako pierwsze zadania zwiększenie wynagrodzeń w ochronie zdrowia, co spowoduje, że braki kadrowe same się rozwiążą, że będzie motywacja do pracy podjęcia w do podjęcia pracy w zawodzie zarówno pielęgniarskim, jak i lekarskim młodych lekarzy i że ograniczenie emigracji, satysfakcja z pracy pozwoli, aby to, ta praca była efektywniejsza. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że zapowiedziana ustawa o minimalnym wynagrodzeniu w ochronie zdrowia, która miała być opracowana w zespole trójstronnym do spraw ochrony zdrowia, nawet nie drgnęła. Byłem ostatnio zaproszony na ten zespół jako na panel przedstawiający e, sytuację młodych lekarzy w Polsce i tam dowiedzieliśmy się, że e, po pierwsze w ogóle te prace nie ruszyły, po drugie Ministerstwo Finansów chciało jak gdyby zablokować tę pracę tej komisji. Pani premier słowami ministra Warczyńskiego podobno
Ale pan mija się z prawdą.
Panie ministrze, panie ministrze, tu wielu osób się mija z prawdą i nie reagujemy tak gwałtownie.
wyraziła zgodę. Ja takich rzeczy się dowiedziałem.
Proszę, proszę spokojnie, panie ministrze. Musimy wysłuchać każdej opinii, także krytycznej.
W każdym razie dowiedzieliśmy się, no, że nie ma żadnych ustaleń, nie ma żadnych konkretów. W związku z powyższym chciałem zaapelować i prosić pana ministra, całą Komisję Zdrowia o nadanie tej sprawie znacznika priorytetowego i począwszy od najbliższego spotkania Komisji Trójstronnej, bodajże za dwa tygodnie, przyjęcie rekomendacji i porozumienia, które, porozumienia wszystkich zawodów medycznych są gotowe. Wszystkie zawody się popierają nawzajem, te siatki płac są ustalone. Także moje pierwsze pytanie, czy można nadać priorytet tej ustawie o minimalnym wynagrodzeniu w ochronie zdrowia oraz jakie jest stanowisko rządu odnośnie zwiększenia finansowania ochrony zdrowia do tych sześciu procent P K B?
Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, e, czy pan minister chce zabrać w tej chwili głos? Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, to może od tyłu, bo tak łatwiej z pamięcią. Pan doktor Biliński powiedział o czterech obszarach: wynagrodzeń, niedofinansowania, chaosu i braków kadrowych. Szczerze mówiąc, oburza mnie to, co pan powiedział, zwłaszcza o tym nieruszeniu spraw, bo to po prostu... Aha, pan, pan wyszedł także w zasadzie. Przepraszam. No ale to do, do, do państwa. Do państwa, to też ciekawe. Proszę państwa, no więc to już króciutko, prawda, wynagrodzenia toczą się w sekcji branżowej Komisji Rady Dialogu Społecznego w Ministerstwie Zdrowia. Co trzy tygodnie ten zespół się zbiera, ustawa się posuwa do przodu. Były co prawda wątpliwości w zakresie tego, czy prace będą się toczyć, ale zostały wyjaśnione. Wszyscy, którzy uczestniczą w nich, otrzymali informacje na ten temat. Ja nie twierdzę, że ta ustawa już jest, ale jej nie ma między innymi dlatego, że to jest ustawa, która toczy się właśnie w dialogu społecznym, pod rządami dialogu społecznego i o, panie doktorze, widzę, że pan jednak wrócił. Bo mówiłem do pana, ale okej, to kiedyś tam przy okazji panu wyjaśnię.
Słyszałem, przepraszam, były jakieś nieścisłości.
W każdym razie no, ta ustawa oczywiście nie jest, nie, nie jest ustawą, która może iść szybciej niż idzie, dlatego że toczy się ona według reguł dialogu społecznego, czyli w tej sekcji branżowej. Jak będzie przyjęta, to zostanie przekazana do Rady Dialogu Społecznego i tym torem będzie, będzie proponowana do rozpatrzenia przez kolejne gremia. Więc zarzucanie, że stoi w miejscu, nic nie ruszyło, no to są po prostu pomówienia, kłamstwa zwyczajne, nieprawda i szczerze mówiąc, przepraszam za uniesienie, panie przewodniczący, ale wypraszam sobie, młody człowieku, żeby, żeby takie rzeczy wygadywać, bo to jest po prostu zwyczajnie nieprawda. To ma luźny związek z tym, co, po co się tutaj spotkaliśmy, ale tak po prostu nie wypada. O reszcie już nie będę mówił, bo je,